Zanim zaczniesz działać, zadaj sobie to jedno pytanie. Bez niego każdy plan spali na panewce. Jeśli nie wiesz, co naprawdę stoi za twoim marzeniem, jego realizacja zakończy się po pierwszej trudności. To było moje doświadczenie ze studiami. Pisałem pracę magisterską, bo chciałem mieć tytuł, co kompletnie mnie nie ruszało. Dopiero gdy odkryłem, że chcę to mieć za sobą, aby skupić się na budowaniu firmy, to było moje dlaczego. Prawdziwe, osobiste i emocjonalne. Wiele osób chce być bogatych, bo rodzice tak mówili. Chce kariery w korporacji, bo ktoś powiedział, że to sukces. Ale czy to naprawdę twoje? Prawdziwa motywacja nie bierze się z obowiązku czy logiki. Rodzi się wtedy, kiedy zrozumiesz, po co ci to wszystko i zaczynasz czuć dreszczyk ekscytacji. <laughs> Chcesz nauczyć się odnajdywać swoje dlaczego? Napisz w komentarzu zasady, a wyślę ci szczegóły, jak mogę ci pomóc.